Jest to czwarte wydanie przewodnika, który stworzyłem w dwa tysiące dwunastym roku, wytyczając szesnaście tras w części opisowej szeroko o przyrodzie, historii, kulturze naszego regionu. I po pięciu latach od ostatniego, trzeciego wydania, no, zaistniała potrzeba, żeby te wszystkie trasy zweryfikować w terenie. Czas pandemiczny też wiele zmienił, a i, no, i te wszystkie trasy obszedłem. Dużo zmian zostało naniesionych, no bo dużo zmian faktycznie pojawiło się w ostatnich pięciu latach, ale też muszę powiedzieć, że dużo, dużo rzeczy na plus się pozmieniało. Dużo nowych szlaków turystycznych zostało wyznaczonych i to wszystko zostało zawarte w tym czwartym, najnowszym wydaniu z tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Zmiany dotyczą tego, jak rozrosła się przyroda, czy interwencji ludzkiej?
No właśnie, przyroda i interwencja ludzka, bo zdarzają się miejsca, gdzie całe stoki górskie, drzewa, lasy są wycięte. Jest to planowa gospodarka leśna z dużym wyprzedzeniem przez lasy państwowe, także nie jest to absolutnie żadna grabież lasów czy wycinanie bez pardonu, no, ale są faktycznie połacie lasu całkiem wycięte, co zmienia wiele, bo z jednej strony tego lasu nie ma, mogą być problemy w przejściu po prostu takiej trasy, a z drugiej strony z kolei odsłaniają, odsłaniają się widoki. Tak więc wiele jest takich miejsc w Górach Sowich. Przykład jednego miejsca z okolic Grodziszcza, czy nad Grodziszczem, nad, nad Jodłownikiem, gdzie w wydaniu sprzed pięciu lat opisuje, że oto trasa prowadzi nas przez piękny las świerkowy, a po pięciu latach lasu nie ma i nawet nie widać, że tam był las, bo samosiejki i nowe nasadzenia powodują, że nawet nie widać pni po wyrębie, więc tego typu historie też się zdarzały. Tam wszędzie musiałem być, zobaczyć, ale dzięki temu właśnie odsłaniają się, się widoki i te, te, te panoramy, które w tym momencie z tego miejsca są, też opisuję. Tak więc po pięciu latach dużo, dużo się zmieniło. Bardziej tutaj faktycznie ingerencję człowieka w przyrodę. Jeśli chodzi o infrastrukturę, to ona turystyczną, to ona przetrwała. Gospodarze, tych, których znam, a znam ich większość, są, zapraszają turystów na przyjazdy weekendowe czy gości z zewnątrz na dłużej i, i działają, przetrwali te miejsca, pewnie mieli trudności, ale też i dobry właśnie moment też dla nas, dla wszystkich taki apel, żeby wspierać ich, być tutaj w ładne, w ładną pogodę, ale też i może w mniej ładną zapraszać gości, którzy przyjeżdżają do nas z naszego terenu i odwiedzać te, te rejony górskie, te miejsca, te pensjonaty, gospody. Oni są dla nas i potrzebują teraz naszej obecności.
Którą trasę lubi Pan najbardziej? Które miejsce?
Tutaj nad Rościszowem, nad Górnym Rościszowem niesamowite miejsca, gdzie ścieżki jeszcze wytyczane przed drugą wojną światową, a to wodospad gdzieś, który, który jest między skałami, a to te historie, legendy, które, które już czasem były zapomniane, no teraz jakby wracają gdzieś do tej przestrzeni publicznej. Górne Kamionki w kierunku Kuźnicy, Dawnej miejscowości Potoczka, resztki zabudowań. No i tu od tej strony na Wielką Sowę to chyba takie jedno z ciekawszych miejsc dla mnie osobiście.
Gdzie można taki przewodnik zdobyć?
W tej chwili najszybszym sposobem to jest internet, wydawnictwo rewasz kropka p l w zakładce Sudety, nowość, czwarte wydanie, ale wiem też, że już poszczególne informacje turystyczne, czy to Dzierżoniów, czy Świdnica, Nowa Ruda będą zamawiać bezpośrednio wydawcy, czy za pośrednictwem firmy z Wałbrzycha, która dostarcza wydawnictwa turystyczne w, w nasz rejon. Myślę też, że powoli w schroniskach, w gospodach, no tam, gdzie gospodarze będą zainteresowani prezentowaniem tego przewodnika i jego sprzedażą, to będzie. Ale najprostszą metodą to właśnie internet, wydawnictwo rewasz kropka p l.